Siema, siema, tutaj Tojfelus, a to jest Tojfelusland i dzisiaj będziemy oceniać zadanie związane z rybami i łowieniem ryb. Także ja tu się zbieram z mojej miejscówki, moją omówimy na końcu, polecimy na pierwszą. Jak widzicie, są zmiany, za każdym razem jakieś takie malutkie. Tym razem już nie samą literką piszemy, czyja praca nam się najbardziej podoba, tylko piszemy całe, jak tutaj mamy na przykład Wax. Więc idziemy zobaczyć do Waxa, co zbudował. Zajrzymy najpierw do środka. Wiadomo, wędka jest. Jakieś rury, co to takie czarne jest? Wygląda jak jakiś węgiel, nie wiem. Dobra, mamy legendarną rybkę jedną, mamy legendarną rybkę drugą. Fajnie, stateczek malutki. To nie wiem, co to za głowa jest. Co tu można z tym zrobić? Zaraz zobaczymy. Okej, to jakaś maszyna do pisania jest. Całkiem niezła, sorki. Mamy wędeczki. Wszystko tu jest. No rybki są. Chatka jak to rybacka. Zobaczymy, co tam z tyłu domu. Wokół domu może coś tu jest. Dobra, mamy. No, mamy tu widać mały stawek na rybki. Lampka. Zobaczymy, w skrzynce coś jest. Uuu, są tu jeszcze rybki. Także można widać przychillować, połowić trochę rybki. Fajnie. Jak komuś się podoba, piszemy wax. Gratulacje, bardzo fajnie zrobione. Następne Wolo. Wolo zbudował bardziej otwarty dom. Ale mamy tutaj tu jakieś książki, też stateczek oczywiście jest. Rybka jest legendarna, wędki. Tutaj dużo książek. Jakieś czachy pirackie. Tu kolejna legendarna. Tu dużo noży. No tu wygląda prawie trochę jak jakiś bar sushi. Albo jak jakaś taka miejscówka, gdzie można przyjść i przyrządzić te ryby, które się złowiło. Naokoło nie ma co iść, bo wypełnił cały teren. Dach. Jak to dach. No okej. Jest dużo elementów, dużo ławek, można posiedzieć. Fajnie, dywanik. Taka chyba trochę knajpka. Także komu się podoba, piszemy Wolo. Zachodzimy na następne miejsce. Wiki po raz pierwszy bierze udział w konkursie. Wiem, że nie miała za dużo czasu na budowanie, ale zbudowała. To się liczy. Także mamy tutaj coś w stylu jakiegoś mostku do łowienia. Wędka, rybka. Zobaczymy, czy to w skrzynce. A, w skrzynce też są ryby. To się też liczy. Wiem, że miała mało czasu, także pierwszy projekt. Ważne, że jest zrobione. Spoko. Jak komuś się podoba, piszemy Wiki.
Następny Max. Max już jak widać ma dwie tarczki, dwa razy był zwycięzcą. To trzecie zadanie, zobaczymy, czy nadal będzie miał tak dużo głosów jak poprzednio. Co my tu mamy? Tu w ogóle domek, takie wejście zrobił. Okej. Wędka jedna, druga, rybka, przynęta na tym. Zobaczmy, a tu jakieś takie, chyba to miało imitować wodę. Tak podejrzewam. Daszek płaski. Zobaczymy, co czeka nas w chatce. To fajny jest też fotelik. Chatka pusta właściwie, ale okej. Tu nic nie ma. Nie, łóżko jest tylko, więc to widać taki domek rybacki chyba do łowienia. Fajnie. Legendarna rybka jest, to się liczy. Następna chata. Napisane Bob, to będzie Borys. Nie miałem tyle akurat elementów do zbudowania, ale będzie zmiana tego. Także jak komuś się podoba, pisze Bob. I u Boba mamy gdzie skałę. Zaraz zobaczymy, u góry jest pusto. Idziemy wokół, zobaczyć, co tu się dzieje. Coś. A dobra, tu jest wejście. No to wchodzimy zajrzeć. Rybka jest. Wędka jest. Łóżko jest. Nawet dwie wędki. Mapa. Zobaczymy, czy w skrzynce jakieś trofea. Ta, są też ryby w skrzynkach, także widzę, że wszyscy trochę połowili. Fajnie. Jakiś taki, no, jakiś może a la fort mały do łowienia ryb. No to fajnie wygląda. Nawet gdyby to było częścią czegoś większego, podoba mi się ogólnie. Także Bob. Następna jest DR. Nie jest to doktor, jest to skrót od Dragonka. Także pisać DR, Dragonek długie, ale napiszemy. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Tu mamy chatkę, wejdziemy najpierw na górę zobaczyć. U góry tarasik. Dobra, może chodziło o to, że z tarasu można łowić. Schodzimy na dół. No i mamy co? Raz, dwa, trzy. No, tu już trochę było łowione. Wędki 4, każda inna. To też fajnie. Skrzyneczki. Tu jest trochę rybek. Tu jest też trochę rybek. Przynęty, wszystkie. Tu sushi. No, tutaj jest dużo rzeczy. Jakby dużo elementów, ale jako bryła sama taka, no trochę uboga. Ale elementów jest dużo. Spoko, jak się komuś podoba, pisze DR. Idziemy następne. Bat od Batmana. Co tu Batman zrobił? Mamy takie daszki. Może był pomysł, żeby cały tak zadaszyć, nie wiem. Okej, są dwie legendy. Spoko. Kanapa, żeby przychillować. Wóz, wędka. Trochę biednie, ale chyba taki był zamysł, nie wiem. Jakby nie było, po rybach trzeba odpocząć. Spoko, szkoda, że nie ma skrzynki z innymi rybkami, no ale to może następnym razem. Tu chyba widzę, że coś chciał jeszcze budować. Może nie do końca tak to miało się skończyć. No dobra, jakby nie było, komu się podoba, pisze Bat.
No idziemy na moje. Tojfelus, tak, ja sobie napisałem już całe. <laughs> Wiadomo, trochę nie na środku, ale może to poprawię kiedyś, chociaż nie wiem, czy będzie mi się chciało. U mnie wygląda to tak. Jest to bezludna wyspa. Stateczek, tratwa na wodzie. Tak postanowiłem trochę wyjść niekonwencjonalnie, nie budować domku, tylko zbudować bezludną wyspę od razu. Mamy kokosy, banany, mamy jakąś chatkę, którą tu sobie zbudował rozbitek. Wędki, luneta, mapa. Czy tą skrzynkę można otworzyć? Tak, nawet ryby dodałem, nawet już nie pamiętam kiedy. Nie mam tu legendarnej ryby, chociaż miałem złowioną, no bo trochę nie pasowałoby, zaburzało całe. Także jak komuś się podoba, piszę Tojfelus, a ja sobie usiądę na moim mostku i będę chillował. No i wiadomo, tratwa też jest tutaj. Także jak komuś się podoba, oceniajcie, piszcie w komentarzach. No i tyle. Na razie. Następne zadanie będzie za tydzień. A do osób, które są tu na świecie, oczywiście wpadajcie, żeby posprzątać po sobie, żeby nie poginęły graty. Jeszcze będzie jedno zadanie w czerwcu, a następnie będą dwa duże projekty wakacyjne, które chcę ogłosić, ale to dopiero po ocenieniu następnego zadania. Także na razie.